Pamiętacie Zygmusia i jego podwodny rysunek? Był taki dumny z siebie. Z radością opowiadał o podwodnych stworkach. A ja z radością słuchałam jego opowieści. Kiedyś mieliśmy gablotkę na takie rysunki i prace artystyczne dzieci. Teraz chciałam też, żeby ten rysunek na zawsze został z nami. Dlatego przygotowałam coś wyjątkowego. Zobaczcie sami.
O jak ośmiornica, ośmiornica, ośmiornica. O jak ośmiornica, ośmiornica, ośmiornica. Plum, plum, plum. Ż jak żółw, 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 żółw. Ż jak żółw, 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 chlap, chlap, chlap. R jak ryba, ryba, ryba. R jak ryba, ból, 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 bu, ból, ból. K jak krewetka, krewetka, krewetka. K jak krewetka, krewetka, krewetka. Hop, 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 hop.